Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be this.
Witam wszystkich z tej strony SMEAGOLurum, zapraszam do obejrzenia nowej serii. Będę nagrywał Red Dead Redemption, przejdę całą fabułę po prostu. No. I tak jak brat przechodzi Mafię, tak jak ja będę, tak ja będę przechodził Red Dead Redemption. No i po prostu zaczynamy. O, jestem w sumie na razie jeszcze w home'ie. Tu mamy Red Dead Redemption i miałem coś do zrobienia. Yy... A dobra, to już potem. Zaczynamy. Gra, znaczy ja tą grę wygrałem już na sto procent, ale yy, będę grał ją totalnie od nowa. Nie skasuję oczywiście tamtego save'a stuprocentowego, ale yy, będę grał od nowa. No. <laughs> A i w ogóle to fajnie, bo normalnie nie mam za bardzo czasu, bo ta szkoła i tak dalej. Ale yy, na szczęście udało mi się wmówić yy, mamie i już jestem chory. No dobra, żartuję, serio, to jestem trochę chory, ale yy, ale po prostu no tak rzadko kiedy mogę zostać w domu. Pierwszy raz dopiero w tym roku zostałem, w tym roku szkolnym. No bo w Mickiewiczu to już jest tak, że trzeba się nasrać, żeby potem pisać się usprawiedliwienia i już potem się nauczycielki pytają, czemu nas nie było. To nie jest tak jak w gimbazie i w podstawówce. To nie jest już tak fajnie. Okej. No i po prostu zaczynamy grać. Zacznijmy oczywiście od Exodusu. No. Okej. Tu mam ten stuprocentowy save. Patrzcie, żeby nie było, że was kituję. Tak, sto procent, sto procent, ale jeden dzień, dziesięć godzin, piętnaście minut, dziewiętnaście sekund. Nie tak dużo w sumie, ale okej. I teraz zaczynamy tą nową game, new game. Yes, I'm sure. Exodus in America. Tak, to jest pierwsza misja. Wiem. Nie będę nic spoilerzył. Choć znam tą grę na pamięć od A do Z, to nie będę nic mówił dla tego, bo są osoby, które tej gry jeszcze nie przeszedły, a może chciałyby zobaczyć, więc nie będę spoilerował ani nic.
No. Jestem tylko ciekawy, czy kto, przy, kto pierwszy przejdzie. Ja Red Dead, czy brat yy, a, Mafię. Bo ja potem Uncharted będę wszystkie przechodził. Które też w sumie wszystkie prawie przeszedłem wiele razy. Ale dobra, teraz umknę ryj, żebyście sobie mogli pooglądać film! Jaki gimus. Zaspoilerowałbym coś a propos tych dwóch panów koło Marstona, ale powstrzymam się i zamilknę. Mhm. To jest długi film. To jest długi film. Ale trudno. Obawiam się, że pierwszy odcinek spędzimy oglądając filmy początkowe. Bo będzie trwał dwadzieścia sześć minut.
Well, I, for one, am grateful, Missus Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven.
Okej.
But, Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? It hardly seems fair.
Uh, what I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage.
I never thought of it that way.
W zasadzie to
Yes, they live like animals, but they're an animal now.
To są protestanci. Tak jak ja. Ja nie jestem katolikiem, tylko protestantem, tak by the way. A w Ameryce są sami protestanci praktycznie. Głównie baptyści. Czyli na przykład ja.
Not only do people now have flying cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to...
<laughs> Ale ich światopogląd no jest trochę dziwny.
No, only angels can fly.
Jeżeli czytaliście napisy, to zrozumieliście.
No, no, apparently people can fly.
Albo słuchaliście. Chociaż nie wiem, czy nie jest za cicho.
Out in Kansas, a man even got a car to fly.
E, powinno być.
<laughs>
I hardly think so, Jenny.
Dobrze.
Apparently, Mister Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned about cleaning up the state.
Komar.
Nate Johns. Yes, his family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Missus Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though.
What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts.
Boni!
It is the opportunity we have, the chance to live
Boni! O! O kurde!
and who do not kill each other, and where you worship in peace.
Ale bagno.
Uh, it, it's so confusing, Father.
Ciu.
Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a I mean, they often seem to be the same thing.
Napisów nie widać. Psia krew. W następnym odcinku to poprawię.
Yes, Jenny, it, it is confusing. But you only have to ask me if you need help.
Well, here we are, Missus Bush. Armadillo.
Cholera jasna. No nic. Możecie się pożegnać z napisami w tym odcinku. E, następnym razem lepiej na nastawię to, to, żeby było wszystko widać. Dobra. Go to the saloon. Nie, nie, zaczniemy inaczej. No. Teraz możemy iść do saloonu.
Okej. O kurde, ej, tego nie zamiar... Ej, nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uch. Nie, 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 tak to nie miało wyglądać. Kurde, piąchę chciałem, a nie. Dobra, wchodzimy do salonu i pogadamy z Jackiem. Spoiler. Kurde. Ale zboczeniec, ale zboczeniec. Już dziesięć minut minęło, a nic specjalnie nie zrobiłem.
Sometimes.
A Jake, nie Jack.
They ain't my friends.
To już tak zapomniałem trochę, jak to wszystko było. Ej, jadę teraz z tym wieśniakiem, nie powiem gdzie. Nie będę spoilerzył. Jaka dziwka. What are you doing, my woman? Co się tak drą? Porąbało i do reszty. Ja tylko popchnąłem dziwkę. A, właśnie. Nie wiem, nie wiem, czy mam być legendą, czy bandytą w tym przejściu Red Dead Redemption. No bo można w zasadzie wybierać po tym, co będę robił. <clears throat> Ale nie wiem jeszcze. Legendą byłem wiele razy. Miałem maksymalny honor i maksymalny fame. Ale teraz swoją babę został raczej bandytą. Chociaż... Tak, będzie ciekawie.
So it's Fort Mercer you want to visit? That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time.
X-em dostosowujemy tempo naszego galopu do galopu tego gnojka.
Clean place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now.
Posłuchajmy.
Folks say it was built during the Mexican War. All kinds of soldiers around back then. Why'd they
Patrzcie, jaka mapa jest duża.
leave? Well, I ain't entirely sure. I, I heard they had to go up north to fight Indians.
Mm.
Maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I says, you ain't gonna find many folk round those parts these days. Don't you do find about a sociable as old friend back here.
Ale zobaczcie, jak fajnie. Zobaczcie, jak wygląda świat Red Dead Redemption.
I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but...
Patrzcie, jak dobre efekty graficzne.
Well, he ain't been friends for a long time.
Zobaczcie te słońce. Nie wiem, na kamerze to tego tak dobrze nie zobaczycie, ale jakbyście mieli Red Dead Redemption, to wiecie, jak to dobrze jest wszystko zrobione. Na ekranie to wygląda znacznie lepiej niż na kamerze, bo kamera nie oddaje tych efektów, ale jest i tak to jest po prostu świetna gra. Zawsze zachwycałem się tym, jak biegają konie w tej grze. Bardzo dobrze, zobaczcie. Bardzo realistycznie. Ruchy są naprawdę realistyczne. <clears throat>
to Fort Mercer as quick as I can.
Zamknij ryj, grubasie. Aktualnie mam najsłabszy rewolwer w grze. Rewolwer w grze. Cattleman rewolwer. To jest najsłabsze, co może być.
Yeah. Well, it was the marshal who hired me, Lee Johnson. Do you know him?
I think I heard his name.
Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business.
That's right.
That's right. Mhm, mhm, that's right. No, zbliżamy się na szczęście. Potem zacznie się trochę ciekawie przy... Oh, właśnie widać.
You ain't very talkative, are you?
Zacznie się trochę ciekawie przy
Nope.
I'm just chewing the dog, mister.
tym forcie.
It's how I am.
Bo nie będę spoilerował.
I don't mean nothing by it.
Trust me, there's things you're better off not knowing.
Ale to jest naprawdę fajna gra. Oh yeah.
Damn coyotes. What a waste of good meat.
Hmm. Jest straszne.
Almost there, Mister Marston. Just over this hill.
W sumie polowanie jest czasem uciążliwe w Red Dead. Trzeba szukać takich zwierząt, jakie oni sobie zażyczą i dokładnie po całym świecie trzeba ich szukać. To jest czasami niefajne.
Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
So I understand.
This is where we part ways, friend. You have yourself a good time.
Strasznie śmieszne. Gdzie się stracił ten wieśniak? Strzeliłbym mu w ryj, ale... Nie można. Dobra. Idziemy. Konika oszczędzę, bo teraz będzie ostro. John Marston, kozak, wchodzi do Fort Mercer i dostanie w ryj. jedenaście minut jeszcze.
Bill!
Bill!
Bill, I've come for you! Bill Williamson!
Bill!
Come out here right now!
Go away now, John. Don't make me kill you.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
Bill!
You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you.
To takie wzruszające.
Oh. Do I look like I need saving?
Bill, please. They want to Kill us all. I can help you.
You never tried to save me before. You only seem to save yourself.
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words. <laughs> Well, things are different now, John.
Ale brudne dziecko. Umyłby się lepiej.
Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you.
Smutne.
Imploring. I, I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Well,
To było mądre. No.
Fork.
To było mądre z, ze strony Johna. To było naprawdę mądre. Próbuj, próbował wyjąć rewolwer i zastrzelić trzech gości, którzy mierzyli do niego z... Z czego? Z Winchesterów. Winchesterów. I próbował ich zastrzelić, a oni byli jeszcze za osłoną. No on nie. To było mądre. Tak, oby tak dalej, John. Świetnie się spisałeś. Teraz jakaś dziewka spod miasta musi cię ratować. Świetnie. Prawdziwy z ciebie cowboy. Uff. Saving. New friends, all problems. Nie cierpię tego w Red Dead Redemption, że wszystko się tak długo ładuje! Buddy.
Well, you're alive.
O.
so it would seem.
So, how do you feel?
Jak się czujesz, słoneczko?
I don't know the polite word for it.
I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing?
Dobra.
I was... Oh, I was doing something stupid.
Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago.
Good.
It cost us fifteen dollars.
I'm sorry,
At him. But you left me there to die.
Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mister Er, uh,
No, szczerość była w tym czasie, w tamtych czasach częściej widywana.
Bonnie MacFarlane. Miss Bonnie MacFarlane.
Well, you may be right, Miss MacFarlane.
Wyceniła jego życie na piętnaście dolców.
So what were you doing?
Dobre.
Trying to give Mister Williamson a chance. For old time's sake.
You know Bill Williamson?
Knew him. Long time ago.
What was he like?
Dumb.
Just like you.
Thank you, miss. See my hat?
I have. And, uh, what will you do now?
Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way.
Well, that sounds very fun, Mister Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used.
Sześć minut.
Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run.
Nie no, pierwszy odcinek to jest masakra.
Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later?
Same filmy. Mówiłem.
Help me patrol the perimeter. We can earn back some of that money we wasted on doctors' bills.
Mówiłem.
Of course. And thank you.
Nie będę nawet zaczynał kolejnej misji, ponieważ mogę jej nie zdążyć w pięć minut.
Next time, Mister Marston, I strongly recommend you don't
Po prostu rozglądnę się po, po okolicy, a zaczniemy ostro grać w drugim odcinku. No, takie postanowienie. Nowominutowe. Zajebiście, jestem MacFarlane's Ranch. No nie, nie, nie ma mowy w ogóle. Nie, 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 nie. Bonnie, join Bonnie potem. Tymczasem poruchamy dziwkę.
Sir, oh, oh my Lord! It's all going to hell!
O kurde, no, po cholerą wyciąga ten rewolwer. Debil. To mnie zawsze bawiło. Ona próbuje wstać, a ja pcham. <laughs> Ale śmieszne. <laughs> Patrzcie, jakie fajne, <laughs> inteligentne żarty. Jesteśmy w zacisznym miejscu, teraz można mm, ums, ums. Głupia dziwka. <laughs> Ale śmieszne. Dobra, zostawimy dziwkę. Suń się, chłopcze. I pójdziemy pokazać wam zajebiście zajebistą kampę na multi. Jak sobie gracie... Yy, połamię się teraz? No co? Chciałem się połamać. Jak sobie gracie w ten... Na multi i jest dużo osób w MacFarlane's Ranch, to najlepiej zamelinować się... A, tu jeszcze chyba nie mogę wejść, tylko po drabinie. Najlepiej zamelinować się zaraz tam, gdzie wam powiem. A poza tym, jeżeli chcecie no, zdobyć wysokie bounty, co też będę robił, Muszę debilów spiąć. Co za debil! Spierdzielaj stąd. Co za synek. Połamał się, no i dobrze. Co, chciał za mną łazić, specjalnie za mną łaził, żeby mnie po prostu walnąć w ryj, no. Patrzcie. Póki ten ban nie zostanie spalony, ale spoiler, spoiler, uwaga, przewincie i udajcie, że go nie strzeliście. Yy, dopóki ta stodoła nie zostanie spalona, a, a zostanie, już zaspoilerowałem, to tu jest zajebiście, zobaczcie. Tutaj macie strzelbę i patrzcie, jaki macie hotspot. Hotspot. <laughs> Patrzcie, jaki macie line of sight. Tu widzicie prawie całe MacFarlane's Ranch. Z pięści nie będę strzelał, ale z tego gówna w sumie też nie. Ale jak macie dobrą strzelbę i tu się możecie kryć, jak was ktoś poszczeli, ktoś tu wbija od dołu, bo tak często jest. I po prostu czekacie, aż zacznie się debil wspinać po drabinie i bum, bum, bum. What? Szczeliłem i złamałem prawo. Okej. Okay. Super. No nic. Pokazałem wam kampę. No i trudno. Nic już chyba więcej nie zdążę zrobić. Nie będę już, dwie minuty zostały, także... Chociaż może wcześniej skończę. Powiem tylko tyle, że odcinki mam nadzieję, że będą się pojawiać regularnie. Mam nadzieję. Będę je przeplatał z M W trzy, a brat jeszcze będzie w... Spierdzielaj z tym rewolwerem. A brat będzie jeszcze... O kurde, on biegnie. Nie, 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 nie biegnij. Yy... A brat będzie jeszcze wrzucał Mafię dwójkę, nie? Więc po prostu trzy gry na razie będą wrzucane na tym kanale, ale wiecie, chodzimy do szkoły, wychodzicie do szkoły, nie ma nikt czasu tak wiele jak wakacje. Więc postaramy się, żeby było w miarę regularnie, ale tego nie obiecujemy. No. I na tych słowach zakończę swój pierwszy odcinek. Do zobaczenia wszystkim. Cześć.